Cześć, siemanko, z tej strony Adrian. Dzisiaj jesteśmy tak w kolejnym odcinku z serii Ojciec z synem. I tak, jesteśmy na gospie i ten, i zaraz będziemy obrządki robić. Mm, i no.
No tak. No tak jest.
Mm, no to tego idziemy robić obrządki. No. Tak, gdzie tego? Ja idę jajka najpierw pozbieram tam. Ej, ojciec, a pokazujemy im nasz nowy nabytek?
No.
O, kto zaraz. A ty czemu tam, co tak stoisz tam?
No zaraz, kurno, bo tak.
Hmm. Nie szukaj nic, tylko chodź tu. Idź tam lepiej.
Ale ja nic nie szukam, debilu.
To po co tak stoisz?
No bo, no bo ty taki zje i tam coś nie ten było, bo ty zje.
Dobra tam. No, tu tak, tu mamy nowy nabytek, to już tam dawno w sumie kupiony, forszmitka i elegancko. Będzie prasowanie nią tam.
Mhm.
Idę, idę na strop po kostki, bo trzeba słomy.
Na, najpierw to ty wywieź ten gnój ostatni, debilu, a nie za kostki się bierzesz.
A, faktycznie. Ale żeby podrzucać, to idź tam im ściel. A ja tu pomogę. I cyk. Ta Husqvarna to powiem tak, dobry, dobry ciągniczek, taki go mam. Ja miałem zrzucać.
Dobra, czekaj. Dobra, no to
To więcej trzeba.
co to za różnica?
Mm.
Ważne, żeby podścielić.
Kurno. Gdzie, gdzie to jest? O. Nie na przyczepy.
Mhm.
Dobra, cyk. I tam no. Trzeba im pościelić.
Dobra, wrzucaj starczy, bo już tam widziałem, sporo jest.
Mm. A świeci się na czerwono jeszcze?
Nie mówię, że już nie i tam nawet jest dużo ich, więc no kurnie mogę.
Faktycznie. Dobra. Jeszcze tu. No kur.
Kurnie nie wiedział ja, że ty jest.
Dobra, gites.
Dobra, to
I no. Tak, Husqvarnę idziemy ten odstawić.
pozbierałeś jajka?
Tak. Dobra, chwila.
A chciałbym.
Zrobię, zrobię krótkie cięcie i widzimy się po cięciu. Dobra, no to tak. To jeszcze ten ojciec dał bojowe zadanie, żeby, żeby jechać podczepić przewracarkę i do szuntki kosiarkę. Ojciec pomoże.
Weź ją tam kurwa za.
Czekaj, bo na pole wyjechała. Dawaj, no podczep.
Dobra już. To uważaj na ten.
Wiem, bo ta kolizja czasem jest taka poje. Z czekaj, złożymy ją, bo wisz, me składa. Me składa. Dobra, i cyk sobie przekaźnik założymy i no i elegancko. I tak, Władzio już jest zszykowany.
Dobra, dawaj podrzucę piwo.
Mhm. W ogóle ten, no będzie trzeba obornik wywieźć przyczepami na pole niedługo. Patrz ile go.
Bo tam siano kosa w tym dzień.
Mhm.
Dobra. Dobra, już.
A nożyki są ten? Ostre? Tam w ogóle ten?
Nożyki, no nie no, tam nowych się nie opyla kupować, bo te są nowe tam. Z pierwszego pokosu jak dwa trzeba naostrzyć, więc tam dawaj naostrzymy.
Dobra.
Zaraz zobaczymy.
Tamten kawał nowe stacje.
Gdzie tu pod garaż?
Więcej się będzie ostatecznie.
Pod garaż, żeby kabla starczyło?
No jak wyjmuję dwa nóż. O kurde.
Hmm. A przetestować, czy, czy ten, czy działa wszystko, yy, ta rotacyjna tu?
Czekaj, jak założę ten albo trzy.
Hmm.
Dobra, już zakładam. Dobra, dobra.
Działa, tylko musisz u siebie roz...
Rozkładać, rozkładać.
Odsuń się, bo cię, przek-, bo cię skosi. Idzie ładnie, chodzi.
To trzeba uwiązać ten, uwiązać zaczep, żeby pływał ten przekaźnik.
Me składa. E, no jest dobre. Przekaźnik się włoży do kabiny.
Ale tylko
To czekaj, to ja tu zaparkuję gdzieś tu i ty pod oborą i tam no. I zrobisz. Dobra, gasimy. Ojciec tu możesz zrobić coś tam chciał. I no. <clears throat> Ja tu ten. Ja tu idę se popatrzeć na łąkę, jak tam. Jak tam trawa. E no, już do koszenia, więc no. Następny odcinek to będzie już z koszenia łąk. Bo no, bo trzeba skosić. Więc tak, no. Zrobimy krótkie cięcie i widzimy się, jak ojciec jeszcze wymyśli jakieś bojowe zadanie. Dobra, więc tak, no. W tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się następnego, cześć.